Witam moje kochane skorpiony na czytaniu na <laughs> sierpień 2020 roku. Z całego serduszka Was witam. Na wstępie chciałam podziękować za to, że jesteście, za Wasze subskrypcje, za Wasze łapki w górę. To jest bardzo ważne ze względu na to, że daje mi sens mojego przesłania, które po prostu wykonuję co miesiąc, bo dla mnie jest to też taką formą podziękowania, ale za wszystko trzeba dziękować, nieważne. Zapraszam oczywiście Was, moje kochane skorpionki, na indywidualne czytania, jeżeli ktoś czuje niedosyt. Nieraz trzeba poczekać na takie czytania, ale warto. To też zależy od czasu i od dnia. Czytania są wtedy bardzo długie, ale naprawdę warte. Dobrze, zaczynamy. Mówię, czytanie będzie krótkie ze względu na to, że jest lato i trzeba wykorzystywać to na to, żeby kontaktować się z cudowną Matką Naturą, z przyrodą, z rodziną. To jest najważniejsze. Także to, co najważniejsze dla Was dzisiaj do przekazania, mam nadzieję, że będzie to czytanie szybkie, miłe, przyjemne i z dużym, pozytywnym przekazem, z czego Wam całego serca życzę. Niektóre z Was czują, że utknęły, że nic się nie dzieje, że jest tak monotonnie, że są w jakiejś trudnej sytuacji, bo tego nie lubicie. Przekujcie, moje drogie skorpiony, przepraszam. Przeszłość zakończcie, grubą linią odetnijcie. Bardzo podobne czytanie, jak przed chwilą, chyba nie wiem, o którejś ze znaków było. Właśnie to ten okres pustynny, który uważacie, że jest po prostu nic się nie dzieje, to jest czas, żebyście się nauczyły i udoskonalały swoją cierpliwość, bo nieraz po prostu cierpliwość jest potrzebna i bez dwóch zdań, tak? Natomiast, tak jak mówię, jeżeli chodzi o dusza, chcę Wam przekazać, odetnijcie to, co było. Grubą kreską. Załatwcie to, przebaczcie, zakończcie, idźcie dalej do przodu. Tak jak mówię, to czytanie jest takie magiczne, jasno i ciemno. Ale tak jak mówię, tu chodzi o świecę, po prostu kamera łapie, ale najważniejsze, mówię, że się słyszymy.
I poproś Boga o usunięcie tych negatywnych wpływów. No to mówię, to jest coś, co było w przeszłości. Gdzieś ci głęboko siedzi jakaś przeszłość, mój drogi Skorpionie. Ja powiedziałam, jest takie powiedzenie, że Skorpion, tak jak mówię, najlepszy przyjaciel, najgorszy wróg. To jest raz. Po pierwsze. Po drugie, bardzo pamiętliwa istota. Jeżeli została skrzywdzona, jest bardzo pamiętliwa. Także no, zakańczamy coś, drogi Skorpionie. Zakańczamy to, co ci nie służyło. I sobie tą swoją cierpliwość, no niestety musisz troszeczkę no, podszlifować. To też jest bardzo ważne. Dobrze, lecimy dalej. Lecimy dalej. Co tutaj dla Was? Co tutaj dla Was? No, jesteś na takim etapie marzyciela, jedności, także dobry czas, karta świata, coś zaczynasz wychodzić i słoneczko. No, powiem Ci szczerze, mój kochany Skorpionie, że dobry czas tutaj z tego, co widzę dla Ciebie. Karta słońca, marzyciela. A tylko pamiętaj, najważniejsze, słuchaj swojej intuicji. Nie słuchaj tego, co inni mówią, że masz zrobić, nie żyj życiem innych, tylko swoim. I słuchaj swojej intuicji. Za tą intuicją idź, bo masz bardzo dobrze tą intuicję swoją rozbuchaną, tylko po prostu, żebyś z niej korzystał. Życzę Ci z całego serca, mój drogi Skorpionie, abyś, tak jak mówię, słuchał tej intuicji i doświadczał wszystkiego to, co najlepsze. Szacunek do samego siebie, pamiętaj, żebyś kochał siebie. To jest taki też czas dla ciebie, tak? Żebyś był takim prawdziwym przyjacielem, nie wiem, dla samego siebie to jest bardzo ważne. Więcej pozytywnego myślenia, nie narzekamy, nie narzekamy i jeszcze raz nie narzekamy i więcej wiary i zaufania. Miej oczy szeroko otwarte, mój drogi Skorpionie, na cel i idź za tym celem, nie cofaj się w połowę drogi, bo potrafią niektóre niestety tak zrobić, że idą, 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 potem się wracają. Jesteście nieraz konsekwentni, ale nie zawsze niestety tak to wygląda. To jest bardzo ważne. Te marzenia, skup się na tych marzeniach, drogi Skorpionie, i idź. Jeżeli nie dajesz rady ułożyć sobie te marzenia w taką całą logiczną całość, kartka, długopis. Piszemy, mówię, słowo pisane ma olbrzymią moc, tak? Nie bez kozery są do dzisiaj poszukiwane najprzeróżniejsze skrypty z przeszłości.
Szczęście w nieszczęściu, to co uważacie, no tutaj dla niektórych będzie w związku, to co się dzieje, to będzie takie szczęście w nieszczęściu i zobaczymy, o co chodzi. A niektórych to będzie jakaś zmiana kierunku. Może być baby, może być dziecko. Dla niektórych to, co uważałyście za coś złego w związku, przekuje się na coś dobrego, tak? Będzie tutaj dla niektórych karta też, mówię, dziecka. Naucz się prosić, mój kochany Skorpionie, bo tego ty nie umiesz sama. Po co komuś mówić? A co mi to da? A po co komu głowę zawracać? Zawracaj. Zawracaj. Bardzo ważna rzecz. Może sam z czymś nie dajesz rady, poprosisz i coś się za fajnego zadzieje. Także dla ciebie, mój drogi Skorpionie, coś, co widziałeś w czarnych okularach, zrobi się w różowych. Bardzo fajny, bardzo fajny czas dla ciebie. No, tylko nieraz we wszystkim, jak we wszystkim, warto jest nieraz wsadzić troszeczkę asertywności i powiedzieć nieraz nie, jeżeli coś ci nie pasuje. I tyle, to wszystko. Bo masz przewodnictwo godne zaufania, tego się trzymaj, to jest dobry moment i dobry, dobry czas. Jakaś zmiana kierunku, tak? Zmiana kierunku. Zobaczymy, czy to dotyczy coś może pracy, czy jednak coś na poziomie związkowym. No, związek. Jeżeli chodzi o związek, wezwij, dowiedz się więcej odnośnie swojego związku, drogi Skorpionie. I jeżeli coś ci tam nie pasuje w tym związku, poproś Archanioła Rafaela o pomoc. Na pewno ci pomoże, na pewno da ci wskazówkę i na pewno cię wysłucha. To jest taka, mówię, naprawdę wielka, super energia. Także bardzo, bardzo dobry czas. Coś się będzie działo właśnie u skorpionów na poziomie związku. Zresztą jak często faktycznie to się dzieje. Dobrze. Zobaczymy, co dalej. Uzdrowienie emocjonalne, także troszeczkę odpuścisz tego lub powinieneś odpuścić, mój drogi Skorpionie, coś i uzdrowić się emocjonalnie. Gdy twoje serce wyleczy się z przeszłości, mówię jakieś rany z przeszłości u niektórych. To już druga karta mówi o przeszłości. Także odpuść. Jeśli zrezygnujesz z nadmiernej kontroli, bo ty też jesteś taki, mówię, 24 na dobę H Pracujesz nad tym, żeby mieć tą kontrolę. Nawet jak śpisz, to potrafisz kontrolować swoje życie. Komuś powinieneś wybaczyć coś z przeszłości się takiego działo, że powinieneś to wybaczenie dokończyć, załatwić i pójść naprzód i poprosić tego, czego naprawdę chcesz, bo to jest bardzo ważne. To jest bardzo, bardzo ważne. Zobaczę jeszcze jedną kartę, nie wiem dlaczego mnie to tutaj tak pociągnęło. Co jest do załatwienia? Niezależność. Potrzebna Ci jest, Skorpionie, niezależność, żebyś mógł być od nikogo niezależny. Wtedy poczujesz zupełnie inną energię i inaczej się poczujesz. Bo teraz czujesz cały czas, że jesteś, tak jakby mówię, związany z kimś, z czymś, z jakąś sytuacją, z jakąś osobą. To jest kompletnie Ci, mój drogi Skorpionie, niepotrzebne. I zobaczymy, co jest uzdrowieniem tej sytuacji. Szukasz przewodnika, ty jesteś sam dobrym przewodnikiem. Mówię, to co się dzieje, to jest taki problem odziedziczony po przodkach. Ciężko coś nosić, co ci jest kompletnie niepotrzebne. I tyle. To jest, mówię, coś z przeszłości. Wybacz, zakończ, puść to, potrzymasz, a ci to nie służy, niepotrzebne jest. I tyle. Dobra, moje kochane skorpiony, mam nadzieję, że coś tam wyciągnęliście dla siebie. Wiadomo, mówię, czytanie ogólne. Zapraszam na następny miesiąc. Do zobaczenia. Pa, pa.